3, 2, 1, myślę, że możemy startować. Cześć wszystkim. Dzisiaj jest ze mną Dominik Wilczyński, trener personalny, mój klient, który tak naprawdę jest już od wielu, kilkunastu miesięcy, myślę, że rok, dwa, jak nie więcej, coś takiego.
Mm.
Cześć Dominik.
Siemanko.
Dzisiaj w dzisiejszym nagraniu będziemy rozmawiali tak naprawdę o jego tak naprawdę doświadczeniu w programie Fit Marketer, tak naprawdę czego się nauczył, jak wyglądała jego historia, jak to wszystko wyglądało. Także Dominik, może zacznijmy od tego, że powiedz kilka słów o sobie, żeby ktoś miał taki szerszy kontekst, kim jesteś, czym się zajmujesz i w ogóle wiesz, kim jesteś.
Mhm.
<laughs>
No, tak jak Marek powiedział, trener personalny, już praktycznie od 15 lat na siłowni. Praktycznie zaczęło się od po prostu chęci zgubienia brzuszka, a później to się przerodziło w miłość do kulturystyki. Miałem gdzieś tam, mam jedne zawody za sobą, debiut i powoli gdzieś tam się w tym sporcie zacząłem rozwijać, ale jakby na samym początku w ogóle całego działania mojego to gdzieś tam trenerka nie była jakimś moim głównym celem, a później zaczęło się to tak powoli, powoli przeradzać i pewnego dnia stwierdziłem, że chciałbym zacząć z tym startować już tak na full time i gdzieś w tym czasie odezwał się właśnie do mnie Marek, a ja wtedy pomyślałem, że kolejny jakiś szaman z internetu będzie mi tu wymyślał, wciskał jakieś czary, wprowadzał, to pewnie i tak nie działa, więc ja se dam radę. Ale minęło trochę czasu i sobie stwierdziłem, że mówię, co mam do stracenia tak naprawdę, nic tak naprawdę nie mam do stracenia, więc odezwałem się do Marka i tak po jakimś czasie zaczęliśmy współpracę i Marek zajął się pozyskiwaniem dla mnie klientów na treningi personalne, gdzie po tak naprawdę półtorej miesiąca miałem grafik już praktycznie zapchany pod korek. I pamiętam, że wtedy naprawdę fajne, fajne cyfry żeśmy wygenerowali.
Okej.
Chyba po 2 miesiącach już były tam cyfry powyżej 40-50 tysięcy już wygenerowane. Tak mi się wydaje, że tak, bo już to było, mówię, z 2 lata temu.
Tak, to już było już jakiś czas temu, tak, już nie pamiętam, ale jest w ogóle nagranie twoje, jak ty chyba napisałeś swoją rekomendację po 3 miesiącach, tam 90 tysięcy złotych chyba było jakoś takiego.
No, tak. Tak. To mieliśmy taki rekord. Ja wtedy naprawdę tych treningów było po prostu w opór i nie spodziewałem się w ogóle takiego czegoś, że to tak będzie, że tak się tak rozwinie. No i tak się rozwinęło, że do tej pory cały czas to działa i cały czas gdzieś tam ci klienci są. Niektórzy są ze mną już naprawdę ponad 2 lata. Mam tutaj klientów, którzy są w ogóle z samego początku, tak jak z Markiem zaczynaliśmy. No i później po jakimś czasie, chyba po roku, po półtorej roku pojawiła się opcja, że Mark się do mnie odezwał z wystartowaniem projektu Fit Marketer. I jak o tym usłyszałem, od razu zdecydowałem, że to jest to, że chciałbym w to od razu wejść. Marek mi to przedstawił w taki sposób, że stwierdziłem, że właśnie to jest to, co może mi dać taką trochę też niezależność, bo pozyskiwanie klientów, cały proces pozyskiwania klientów, tutaj Marek świetnie mnie tego wszystkiego nauczył, tych mechanizmów i tak dalej, ale nie miałem jakby pełnej wiedzy, jak tworzyć kampanię, jak to wszystko działa, jak to wszystko od tej strony takiej technicznej, a ja, że gdzieś tam jestem trochę też technikiem, bo kiedyś w innej pracy pracowałem jako technik, mam takie bardzo techniczne trochę podejście też, to mnie to tym bardziej zajarało, bo ja właśnie lubię takie ciekawe rzeczy, które są od tego zaplecza takiego technicznego. No i dlatego od razu się zdecydowałem i wziąłem właśnie tutaj udział po prostu w tym procesie u Marka na tym Fit Marketerze.
Okej. Jakby co dla jasności, ja w żaden sposób, Dominik taki mega słodzi, ja <laughs> w żaden sposób nie prosiłem go o to.
<laughs>
<laughs> Ale dla osób, które nie mają takiego szerszego kontekstu, właśnie Fit Marketer to jest taki program, w którym uczę, jak tak naprawdę nauczyć się tego procesu pozyskiwania klientów samodzielnie, bo wcześniej działaliśmy z Dominikiem, że ja mu w tym pomagałem, a teraz tak naprawdę Dominik chciał nauczyć się samodzielnie. No i powiedz mi, Dominik, jak to tak naprawdę przebiegało, nie? Jaki był ten początek, jak to w sumie dołączyłeś i co się tak naprawdę działo?
No, przede wszystkim ta strona dla mnie była ważna, ta strona właśnie ustawiania tych kampanii, jak tę reklamę ustawić, te wszystkie takie aspekty techniczne, bo to dawało taką możliwość, że czasami jest tak, że brakuje nam na przykład do grafiku wypadną dwie, trzy osoby, bo nie wiem, ktoś się przeprowadzi, czy ktoś po prostu skończy ze współpracą, zrezygnuje, czy gdzieś musi zmienić lokalizację, różne są powody i brakuje nam jedną, dwie, trzy osoby do uzupełnienia sobie na przykład grafiku, a za pomocą właśnie tutaj Fit Marketera i tych wszystkich wskazówek, które są udzielane, to my jesteśmy sobie w stanie sami gdzieś tam dołożyć te dwie, trzy osoby i można po prostu mieć taką większą swobodę, większą samodzielność ustalania tego wszystkiego. I także dla mnie osobiście to było mega ważne i dzięki temu ja się czułem taki bardziej pewny i też no, dodatkowa umiejętność, tak? Coś co takiego in plus dla mnie, jeżeli chodzi o rozwój ogólnie i w branży tutaj takiej sportowej, ale też ogólnie w takiej branży reklamowej i to też poza takimi aspektami technicznymi, też cały pakiet takiego szkolenia, przypomnienia też sobie, jak jakby pozyskiwać klientów, jak rozmawiać z klientami, jak przeprowadzać rozmowy, to też właśnie w Fit Marketerze było i dzięki temu też sobie odświeżyłem pewne rzeczy, bo jednak jak się tego nie praktykuje na co dzień, bo gdzieś tam grafik się wypełni i przez kilka miesięcy powiedzmy nie pozyskuje się nowych osób, To pewne jakby schematy się zapomina gdzieś, a tu było fajne takie odświeżenie wszystkiego i to też mega, mega dużo mi dało, nie?
Okej. Powiedz mi, bo Dominik, z tego co ja kojarzę, to jak na początku zaczynaliśmy, to ty miałeś dosyć już pełny grafik. W sensie ty nie potrzebowałeś mnóstwo klientów. Ty nie, to nie było, chyba nie byłeś w takiej sytuacji, że potrzebujesz nagle teraz 10-15 nowych klientów, wypełnić mocno grafik, tylko bardziej chciałeś nauczyć się tego, to raz, ale dwa też szukałeś jakichś też rozwiązań, żeby zwiększyć też chyba swoje stawki, żeby też po prostu więcej per godzina zarabiać, żeby zmaksymalizować twój czas po prostu na siłowni i w sensie zwiększyć zarobki, jednocześnie, wiesz, robiąc tyle samo godzin, ile robisz, nie?
Tak.
Bo więcej już nie jesteś w stanie zrobić.
Tak, dokładnie. Ja już od czasu, jak zaczęliśmy z Markiem współpracę, to nie miałem problemu takiego, że strasznie drastycznie spadała mi liczba podopiecznych na współpracy. Gdzieś tam zawsze trzymałem taki pułap, że gdzieś 5-6 osób i dopiero wtedy odpalaliśmy kampanię. I tak się wtedy do Marka zgłaszałem cyklicznie, gdzieś średnio co 3-4 miesiące, tak może nawet co 4, co 5, gdzie mi ta gdzieś tam liczba spada do 5 i żeby to potem douzupełnić. I tak, raz, że właśnie jeśli chodzi o Fit Marketera, chodziło o to, żeby dobić sobie powiedzmy te 2, 3, 4 osoby maksymalnie, ale właśnie też, żeby zrobić coś, co pozwoli mi utrzymać ten sam pułap w podobnym wymiarze czasu, ale żeby jeszcze gdzieś tam zwiększyć zarobki, bo jednak doba ma tylko 24 godziny, tyle godzin, ile się dało przyjąć, tyle się da i powiedzmy do pewnego pułapu się dochodzi, jest taki szklany sufit i już potem dalej się po prostu nie da. I też zależało mi na tym, żeby poznać jakieś możliwości rozwiązań, aby właśnie zwiększyć zarobki, utrzymując podobny poziom czasu albo nawet mniej godzin spędzać na siłowni, a jednak wygenerować większy zysk. I to też tutaj, jeżeli chodzi o właśnie Fit Marketera i szkolenia z Markiem, udało się nam zrobić. Bo obecnie, no, obecnie właśnie mam już tak, że czasami prowadzę treningi w dwie osoby, a czasem nawet i trzy.
A powiedz mi. Śmiało, śmiało.
Mam jedne panie, które chodzą w trójkę razem i prowadzimy jeden trening z trzema, prowadzę jeden trening z trzema osobami, co właśnie pozwala mi to, że godzinę robię tak naprawdę w trzy osoby, więc no jakby oszczędność czasu, a zarobek jest tak naprawdę większy, nie?
No razy trzy, nie?
Tak, razy trzy.
U ciebie. Także fajnie. Czyli u ciebie takim też tutaj zmianą było, oprócz tego, że się nauczyłeś, to też to było, że połączyłeś osoby w treningi, w sensie w grupy, dwuosobowe, trzyosobowe i dzięki temu zwiększyłeś swoją stawkę godzinową.
Tak. Dzięki temu mogę mieć, wiem, mam większą stawkę godzinową. Mogę na przykład na te godziny, które mi się zwolniły, pozyskać kolejne nowe osoby i też mogę je połączyć tak naprawdę w pary, czy nawet w 3 osoby, jeżeli jest taka możliwość i to no, daje dużo większą swobodę, tak? Dzięki temu nie muszę się, że tak powiem, gonić i siedzieć tak jak wcześniej siedziałem po 8, po nawet czasami 10, a i 12 godzin się zdarzało. Rzadko, ale też tak bywało, że miałem po 12 treningów w ciągu dnia. To ostatnio udało mi się zrobić w taki sposób, że miałem 7 godzin, czyli 7 osób w 3 godziny.
Mm.
3 treningi, 3 godziny na siłowni, a 7 osób trenowało wtedy.
<laughs> Mega, mega, mega fajnie.
No.
To też pozwala ci w ogóle, wiesz, tak być bardziej świeżym na tych treningach i wiesz, finalnie zrobić ich większą ilość, nie? W takim sensie, że nie męczysz się tak nie zmęczysz się tak w 3 godziny, jakbyś zmęczył się przez 7, nie?
Oczywiście, że tak, jak najbardziej. Tym bardziej, że jeszcze zauważyłem jedną zależność, że osoby, które trenują w parach czy w trójkę, mają tendencję do tego, że rzadziej odwołują trening, co też powoduje to, że jednak nie mamy takich luk, szybciej nam schodzą pakiety, więc automatycznie jeszcze więcej zarabiamy, bo jak miałem czasami osoby, to jest normalne, że komuś coś wypadnie, komuś się coś wydarzy, jakieś urlopy, wiadomo, L4, różne rzeczy i ten pakiet de facto nigdy nie wychodzi w 4 miesiące, zawsze troszeczkę wychodzi poza te ramy, to jest normalne, z tym się trzeba liczyć, ale przy osobach, jak chodzą razem we dwójkę czy w trójkę, takie sytuacje zdarzają się bardzo rzadko.
Mhm. Mm.
Bardzo rzadko się to zdarza i te osoby rzadziej odwołują trening, przez co też one są zadowolone, bo mają lepsze rezultaty, bo jednak utrzymują tą ciągłość i regularność trenowania, a my mamy mniej odwołanych treningów, czyli szybciej nam schodzi pakiet, możemy zaczynać później kolejny i kolejny, więc nam się to po prostu bardziej zazębia i też to wpływa jakby na taki realny zarobek po prostu w czasie, bo pieniądze są, można powiedzieć, podobne, ale ten czas jest po prostu, nie jest przedłużany sztucznie dalej, tylko faktycznie w te 4 miesiące czy w tym czasie nie ma tych treningów aż tyle odwołanych.
Mm. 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 Jasne, jasne. Powiedz mi, Dominik, żeby nie było tak cukierkowo, kolorowo, powiedz mi, czy w tym trakcie pojawiły się jakieś takie problemy, które napotkałeś? Bo wiesz, mówisz tak jakby w takich trochę superlatywach i tak sobie myślałem, dobra, czy były jakieś tak naprawdę jakieś takie problemy w tym wszystkim w trakcie, które wiesz, które zauważyłeś?
Tak.
Które jakie ty miałeś na przykład może jakieś sytuacje takie w tym wszystkim, no podczas tego całego procesu, finalnie do teraz?
No oczywiście wiadomo, że nie ma róży bez kolców, zawsze są jakieś tam niedogodności, ale to wszystko było do przeskoczenia. Dla mnie na początku najtrudniej było to po prostu ogarnąć jakby logistycznie, żeby potrafić z tymi ludźmi tak to zsynchronizować, dobrać tych ludzi, wiedzieć, jak to rozplanować, żeby to po prostu dało się, żeby ten przebieg tego treningu nie był jakiś chaotyczny, żeby on był spójny, żeby ten klient nie czuł, że my nie wiemy za bardzo, co robimy, że my się w tym motamy, tak, że coś jest tutaj nie halo, żeby on się nie czuł niepewny, żeby poukładać to sobie po prostu logistycznie, to bardziej od tej strony takiej powiedzmy na sali, na treningu, a jeżeli chodzi o takie sfery techniczne, to ustawienie tej reklamy na początku trochę przerażało, bo ja nie jestem za bardzo internetowy, ja takie rzeczy jak właśnie ustawienie tego wszystkiego, konfigurację, to z tym miałem największy problem i tego się najbardziej obawiałem, ale tutaj jeżeli była potrzeba, to na tych spotkaniach naszych cotygodniowych zawsze można było to wyjaśnić, skorygować, sprawdzić i po prostu zawsze gdzieś ten problem się dało na koniec rozwiązać.
Mhm. Mhm.
Na pewno trzeba sobie dać czasu, cierpliwości i po prostu na spokojnie sobie to ogarnąć i dobrze sobie to po prostu zaplanować, tak? I z tym, jeżeli z tym się jakby upora, to ja później większych problemów tak naprawdę nie widziałem już.
Okej. I finalnie teraz na ten moment rozumiem, że już jesteś w stanie sam sobie to wszystko ustawić, odpalić tak, żeby to faktycznie działało i jakby żeby ci generowało to osoby chętne.
Tak. No ja ostatnią tą reklamę, którą też na konsultacji poruszaliśmy właśnie temat, powprowadzałem te zmiany i faktycznie, tak jak Ci też mówiłem już wcześniej, że mamy na dzień dzisiejszy od 3 dni zgłosiło się 11 osób, z czego już 4-5 tak naprawdę treningów wdrożeniowych jest opłaconych, 2 już się odbyły, 3 jeszcze, 2 czekają tak naprawdę w kolejce, także już teraz te reklamy dużo lepiej mi idą i też to, że się człowiek tego uczy tak naprawdę, też uczy się jak robiąc i w trakcie trwania tego wszystkiego poprawia się cały czas to wszystko i jesteśmy się w stanie po prostu tego jeszcze lepiej nauczyć, jeszcze lepiej to dopracować i z każdym jakby tygodniem czy z każdym miesiącem ja widzę, że jest właśnie coraz lepiej, że te reklamy dużo lepiej już ogarniam niż jak to było na początku, nie?
Jak ze wszystkim, nie? Tak samo jak z siłownią.
Tak.
<laughs>
Tak samo jak było właśnie z rozmowami u mnie też na początku rozmowy szły cienko, tych sprzedaży przez telefon, tych rozmów, tych treningów wdrożeniowych było bardzo mało, a później jak mieliśmy konsultacje, mieliśmy sprawdzanie rozmów, to po każdej gdzieś tam sprawdzonej rozmowie podnosiła się ta liczba tych już jakby sprzedanych treningów. Tak samo później było ze sprzedażą już treningów typowo na tych treningów wdrożeniowych na siłowni i też na początku było słabo, później coraz, coraz bardziej. Jakby to wszystko wymaga czasu, tak jak na siłowni trening, tak samo tutaj też trzeba trenować, też trzeba cały czas robić, nie? Nie zamykać się, tylko cały czas próbować przede wszystkim.
Zdecydowanie, zdecydowanie. To powiedz mi teraz, Dominik, jak to u Ciebie na ten moment wygląda? Jakie ty w ogóle, w jakim miejscu jesteś teraz i jakie w ogóle masz, wiesz, dalsze plany?
No, na ten moment mam, że tak powiem, swój grafik wypełniony. Mam głównie ludzi, którzy są u mnie no naprawdę już po rok, półtorej roku, nawet mam osoby, które są już 2 lata ze mną, więc jakby u mnie już pozyskiwanie klientów osiągnęło taki poziom, gdzie już nie muszę aż tyle sobie do grafiku dobijać. Bo udało mi się właśnie połączyć ludzi niektórych w pary, co też mi zwiększyło i zysk, i też to, że mogę mniej godzin na przykład poświęcić na siłowni, albo być tyle samo, a zarobić po prostu dużo więcej. No i teraz jesteśmy już na etapie jakby pozyskiwania klientów dla kolejnych trenerów, czyli ja jakby będę teraz zatrudniał trenerów u siebie, którym ja będę pozyskiwał klientów, ponieważ już też wiem mniej więcej, jak już to działa, jestem w stanie tych klientów sobie pozyskać i teraz już działamy w taki sposób, że staramy się pozyskiwać klientów dla trenerów, żeby też mieć po prostu większą swobodę działania, że nie muszę teraz tyle godzin jakby poświęcić na treningi jako ja, tylko mogę to zlecić komuś po prostu, żeby ktoś z zewnątrz mógł te treningi robić jakby za mnie po części, nie?
No właśnie jeszcze przed nagrywkami rozmawialiśmy sobie przez chwilę, że miałeś tam już próbne jakieś w ogóle rozmowy z tymi trenerami, opowiadałeś jakieś takie śmieszne, fajne historie z tego wszystkiego i jakby taki clue było to, że fajnie, bo ty uczysz się nowych umiejętności i wiesz, co jest właśnie, czym się sugerować inaczej, jaki jest dobry trener, a jaki jest taki średni trener, nie?
Tak.
W sensie jakie ma cechy, jak się zachowuje i tak dalej, więc fajnie.
Tak.
Dominik, chyba tyle z mojej strony. Czy chciałbyś coś jeszcze dodać od siebie, coś jeszcze dopowiedzieć do jakiejś rzeczy?
Znaczy, ja myślę, że ja się i tak na tyle rozgadałem, jak ty wiesz, że jestem gaduła straszny, więc ja się rozgadałem chyba już na tyle, że więcej to już nie ma co gadać, bo i tak już dużo powiedziałem, <laughs> jak mi się wydaje.
<laughs> Jasne. Dobra, to w takim razie Dominik, wielkie dzięki za naszą rozmowę, za podzielenie się tak naprawdę swoimi szczerymi odczuciami. Bardzo to podkreślałem dla Dominika, żeby nie mówił szczerze, więc wielkie dzięki za...
Nie, no pewnie, ja zresztą mówiłem na samym początku, że jak ty się zgłosiłeś do mnie pierwszy raz, to powiedziałem tak jak było, że no ja myślałem, że to jest jakiś po prostu szaman internetowy, który ma złoty sposób, że tak, że z nim wygrasz w totolotka, nie?
<laughs>
I tak na początku to odbierałem i dlatego mówiłem właśnie, że później stwierdziłem, że mogę spróbować, no i uważam, że było warto, ale nie byłem od początku zajarany tym pomysłem i że od razu jak Marek się do mnie odezwał, to wzbudził we mnie takie zaufanie, że od razu powiedziałem, dobra, bierz moje pieniądze i działaj. Nie, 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 to było raczej tak, że z rezerwą i raczej na nie i potrzebowałem trochę czasu, żeby spróbować i powiem szczerze, że to była dobra decyzja. Nie żałuję i mogę z czystym sumieniem i gorąco Marka polecić naprawdę za każdym razem. Zresztą to, że współpracujemy już prawie 2 lata ze sobą, to też o czymś świadczy, nie?
Mega miło. Dzięki, Dominik. <laughs> Dzięki bardzo w takim razie za rozmowę.
Dzięki serdeczne, hejka.
Do usłyszenia. Hejka, cześć.
Hej.